Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj w takich przepięknych okolicznościach, gdyż nad morzem w Turcji, chciałabym Wam opowiedzieć o zapachu, który tutaj ze sobą zabrałam. Tak jak wiecie, ja zawsze na każdy wyjazd zabieram zapach po to, aby potem generalnie ten zapach właśnie był taką wizytówką właśnie tego wyjazdu. I dzisiaj mam ze sobą zapach nowy, nowy, całkowicie nowy u nas w Polsce na rynku, bardzo mocno rozchwytywany, bo jest to zapach absolutnie już bestsellerowy. Zapach nazywa się Escape Gourmand. Zapach od marki Maison Mataha. Przepiękna wanilia, niesamowicie naturalna. Przede wszystkim i tak w jednym zdaniu. Lekko dymna, nieprzesłodzona, z fasolą tonka, ale jednocześnie z żadnej tutaj nie ma takiej sztuczności, wiecie, nie ma takiej E, nie ma takiej e, zadziory, takiej jak e, w Bianco Latte na przykład ma, ma, macie taką chemiczną wanilię, taką e, niesamowicie ciasteczkową. Jest tam mnóstwo akordu mm, takiego chropowatego. Tutaj jest gładkość. Tu jest taka miękkość. Lekko y, podany ten akord jest dymny. Więc coś niesamowitego w tym zapachu jest, mimo tego, że ja, jak wiecie, jak mnie znacie dobrze, nie przepadam do końca za zapachami takimi stricte gourmand, takimi e, mocno słodkimi, mocno mm, nawiązującymi do apetycznych nut, do jedzenia. Tutaj absolutnie nie ma przesłodzenia. Jest taka w tym zapachu aksamitność. Właśnie. Dlatego ten zapach e, zdecydowałam się zabrać, dlatego że przecież zobaczcie, e, ciepłe, klimatyczne, bardzo takie słoneczne miejsce, e, niezwykle dużo mm, gęstego powietrza, no nie mogło być dobrze skomponowane z takim zapachem stricte słodkim, e, stricte apetycznym, takim właśnie tego typu jak Bianco Latte. Bianco Latte jest w ogóle teraz bestsellerem, dlatego cały czas o tym wspominam, e, że czasem tej słodyczy jest za wiele. Chociaż na przykład Intense Cafe, pamiętacie? Kilka lat temu miałam na Majorce, mimo tego, że to jest zapach <laughs> absolutnie słodki, e, tak według mnie nie jest ta słodycz taka gęsta i taka chemiczna, że się na taki właśnie ciepły klimat nie nadaje. Ten zapach na pewno się nadaje na ciepły klimat, na pewno się nadaje na wieczory. Zresztą, jak wiecie, na słońce nie warto żadnego zapachu aplikować. Chociaż powiem Wam szczerze, że tutaj w Turcji mało kto ładnie pachnie. Mimo tego, że to jest kraj przecież słynący z podróbek perfum i tych podróbek jest dosłownie wszędzie ogrom. Tak powiem Wam szczerze, że może z cztery osoby ładnie pachniały i to y, Europejki, tak? <laughs> Więc nie, nie lokalsi. Y, raz oczywiście od faceta y, poczułam taki zapach, że rzeczywiście z pięć kroków musiałam za nim poczynić, aż wreszcie wpadłam, że to jest e, Tom Ford Ombre Leather. I ta śliwka taka, chociaż tam śliwki nie ma, dla mnie ona jest taka fajna, dymna, apetyczna, no ale ma być o zapachu, e, który ja zabrałam. Escape Gourmand. Polecam dla wszystkich wielbicielek zapachów słodkich, ale uwaga, Dla również e, wielbicielek zapachów takich nieco dymnych, nieco mm, miękkich, aksamitnych. No w ogóle polecam, potestujcie, potestujcie, bo mnie ten zapach na pewno, mm, na pewno mnie po prostu kupił. E, tutaj mogę Wam jeszcze powiedzieć, że ten zapach jest e, ekstraktem. Mamy tutaj aż trzydzieści pięć procent e, całkowicie esencji perfumowej, więc e, trwałość jest na pewno genialna. Jest to też zapach, który nie jest głośny od początku, więc to jest fantastyczne, że zobaczcie, nie jest tak, że e, nałożycie go i możecie przez pierwsze kilka chwil e, wręcz nim, e, w nim, nim wytrzymać. Po prostu jest jakby tak od razu cichy i od razu taki... Mm, on jest w ogóle bardzo głęboki, od razu taki jest e, jakby przy skórze. Jednocześnie pachnie cały dzień i jednocześnie zaskakuje, więc ja sama miałam taką sytuację, że się pytałam męża, e, kto tak ładnie pachnie? <laughs> A mąż mówi, to znów ty. <laughs> Więc uwaga, e, zapach potrafi zaskoczyć nawet i osobę, e, która go nosi. Polecam, testujcie jak zwykle. Tymczasem ja pozdrawiam Was z przepięknej Turcji. Nieco mnie ta Turcja trochę zaskoczyła, dlatego że pierwszy dzień mieliśmy totalnie brzydką pogodę i myśleliśmy, że to już, już chyba tak będzie, ale potem, potem już było absolutnie dobrze. Jesteśmy już dzisiaj czwarty, piąty dzień i jest codziennie około trzydziestu stopni, więc fantastyczna pogoda taka, e, której by sobie można było absolutnie, e, taka, którą, którą można byłoby sobie wymarzyć. Więc ja e, bardzo, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam z Riviery Tureckiej, pozdrawiam Was z miejscowości Alanya i życzę Wam fantastycznego dnia. Pozdrawiam, pa pa.